Stereotypy. Wszyscy je znamy i uwielbiamy. Pomagają nam lepiej zrozumieć motywację i zachowania bohaterów w filmach czy serialach. Mimo że recenzenci często chwalą postacie, które nie są czarno-białe, a odbiegają od tych typowych archetypów, to umówmy się, nie pokochaliśmy Supermana za to, że jest postacią złożoną i jakoś specjalnie rozbudowaną. Gdy szukamy relaksu i odmurzenia przy filmie, oczekujemy zazwyczaj prostych postaci, które łatwo zrozumiemy i ustawimy po jednej lub drugiej stronie barykady, określając ich jako tych dobrych albo tych złych. Stereotypem, który jednak wyłamuje się z tego schematu, jest typ prawdziwego mężczyzny, który, choć obecnie mocno bojkotowany, pozostaje tym, co sprawiało, że kochaliśmy albo nienawidziliśmy bohaterów. I dziś o takich prawdziwych mężczyznach pogadamy. Zapraszam. Wcześniej wspomniałem o Supermanie. I nie przez przypadek, bo to wręcz sztandarowa postać reprezentująca dzisiejszy temat. I wcale nie chodzi tu o strzelanie laserami z oczu czy umiejętność latania. To, co czyni go tym prawdziwym mężczyzną, to te jego ludzkie cechy. I te rajtuzy wcale mu w tym nie przeszkadzają. Ratuje on z opresji damy i dzieci, jest odważny, przystojny i pewny siebie. A kto z nas nie chciałby taki być? Ano chciałby każdy, a Superman nawet nam potrafi pomóc, pokazując, że jego codzienność to życie podobne do życia każdego z nas. Jest on zwykłym szarym człowiekiem ze zwykłą pracą i zwykłą dzienną rutyną. Wszyscy możemy zostać prawdziwymi mężczyznami. Wystarczy, że będziemy robić codziennie 100 brzuszków, 100 pompek i jeść przynajmniej 3 posiłki dziennie.
朝はバナナでもいい。
Albo urodzimy się na obcej planecie, gdzie taka forma będzie czymś normalnym. Więc ta męskość nie byłaby możliwa, gdyby nie nadludzkie zdolności, z którymi, przypomnijmy, urodził się Superman. Gdyby nie one, byłby tylko nudnym dziennikarzem o jeszcze nudniejszej biografii. Mimo tego wszystkiego jest on przykładem na to, że cechy prawdziwego mężczyzny może posiadać pozytywna postać, ale i postacie negatywne często je posiadają. I w tym miejscu chciałbym wspomnieć o tytułowym bohaterze Człowieka z blizną.
You're a wizard, Harry.
Nie, nie o tym. Chodzi mi o Tony'ego Montanę. Faceta, który już od pierwszych scen filmu pokazywał, że walczy o swoje, nie boi się wyzwań i jeśli musi, działa. Nieraz wspominał, że jest lepszym mężczyzną niż inni, bo jak sam to ujmował, jest facetem z jajami. Jeśli chciał kobietę, po prostu ją brał. A do tego sądził, że cały świat powinien należeć tylko do niego. W jego mniemaniu było to dbanie o siebie i swoich najbliższych. Ale czy w rzeczywistości Tony'ego obchodził kiedyś ktoś inny niż on sam?
To pozostawiam do własnej interpretacji. Czyli Montana wszystkie te cechy, o których dzisiaj wspominamy, wypatrzył do granic możliwości. Teoretycznie był prawdziwym mężczyzną, bo wszystkie te cechy posiadał. Praktycznie swoją odwagę i pewność siebie używał do czysto egoistycznych celów. A takie miał ładne nazwisko. Ale Tony był postacią, o której możemy powiedzieć, że była w 100% zła. Z drugiej strony mamy jednak niejakiego Shane'a z The Walking Dead. I dlaczego o nim wspominam? Dlatego, że w tym kontekście, o którym dzisiaj mówię, był on bardzo podobny do Toniego. Był silny, pewny siebie, odważny, egoistyczny, ale w przeciwieństwie do Toniego mamy podstawy, by myśleć, że Shane nie myślał wyłącznie o sobie. W końcu przed wybuchem pandemii był on policjantem, a bardzo chcę wierzyć, że świadczy to o jego chęci czynienia dobra. Jednak nawet jeśli nie, to nie można zapominać o tym, jak dawniej zależało mu na jego najlepszym przyjacielu, czy o tym, że chciał uchronić przed niebezpieczeństwami małego Karla i jego matkę. Shane zauważalnie troszczył się o innych. O nieliczne osoby, ale jednak. Ta jego mroczna wersja samca alfa pojawiła się dopiero wraz z utratą nadziei na powrót do normalnego życia i utraceniu osób, które wcześniej były mu tak bliskie. Shane jest więc przykładem prawdziwego mężczyzny, który reprezentował zarówno tą dobrą, jak i negatywną jego stronę. I jeśli już wspomnieliśmy sobie o tym pozytywnym przykładzie, jakim był Superman, i tym negatywnym, nie można zapominać o jednym z pierwszych przedstawicieli gatunku prawdziwego mężczyzny. O nikim innym jako agencie jej królewskiej mości. Nie, czekaj, to nie ten. O, ten. O agencie jej królewskiej mości. Co tu dużo mówić? Gdyby istniała skala prawdziwej męskości, no jakakolwiek skala by nie istniała, on zawsze jest na szczycie. Seria, która ostatnio pożegnała Daniela Craiga, to obraz wręcz stworzony, aby umożliwić głównemu bohaterowi epatowanie męskością. James Bond to postać, która nie może odpędzić się od kobiet, jest twarda, zaciekła i pije martini przygotowane w wyłącznie jeden sposób.
A martini, shaken not stirred.
Na przestrzeni lat przedstawienie agenta 007 ulegało zmianom, ale jedno pozostało niezmienne. To doskonały przykład typu prawdziwego mężczyzny w filmach. Jak myślę, że zdążyliście już zauważyć, stereotyp prawdziwego mężczyzny w filmach nie ogranicza się tylko do jednego typu postaci. Jest jednak jedna cecha konieczna, nieodzowna i wymagana w 100%. Prawdziwy mężczyzna musi mieć 1,80 m, co mnie z tego zacnego grona z marszu eliminuje. Jednak na swoją obronę przytoczę tutaj postać pewnego chudego kowboja. Chudy, główny bohater Toy Story, robi wszystko, co może, aby zadbać o swoją społeczność. Wielu na nim polega, a on stara się nie zawieść grupy.
Nie trzeba się więc długo zastanawiać, czy spełnia on te wymagania stawiane przed prawdziwym mężczyzną.
I Chudy to oczywiście jest dla nas postać przede wszystkim pozytywna. Jednak w niektórych swoich zachowaniach przypomina wcześniej wspomnianego Shane'a. O jakim zachowaniu mowa?
O tym, gdy w jego domu pojawia się pewien astronauta stanowiący w mniemaniu Chudego dla niego i jego społeczności swojego rodzaju zagrożenie. Chudy niczym poprzednio Shane stara się wyeliminować wroga, nim ten wyeliminuje jego.
I gdy jesteśmy już przy animacjach, nie mógłbym pominąć ukochanego przez wszystkich Shreka, w którym jedna z postaci spełnia wszystkie wymagania stawiane przed prawdziwym mężczyzną, a do tego jest szlachetna, dobra i opiekuńcza. Mowa tu oczywiście o jej wysokości królewnie Fionie. Tak, bo współcześnie prawdziwego mężczyzny wcale nie musi determinować płeć, a Fiona jest jednym z wielu tego przykładów.
Udowadnia to szczególnie w czwartej części, gdzie pokazuje, jak dobrze radzi sobie w roli przywódczyni. Oprócz tego pamiętajmy, że sama uwolniła się ze smoczej wieży, co jest dobitnym symbolem tego, że piękna królewna, którą mógł ratować jedynie mężczyzna, stała się niezależna i nauczyła się sama dbać o dobro swoje i swoich najbliższych. Fiona żyła w towarzystwie niemal samych mężczyzn, jednak to na niej polegali wszyscy.
Jednak kobiecych postaci, które były niezależne, tak jak Fiona, nie należy szukać jedynie w animacjach. Filmy dostarczają nam równie dużo takich przykładów. Zacznijmy może od Mildred, głównej bohaterki Trzech bilboardów za Ebbing, Missouri. Kobiety, która swoim charakterem przyćmi niejednego mężczyznę i walczy o swoje co najmniej tak zaciekle jak wszystkie poprzednie przykłady.
W poszukiwaniu mordercy swojej córki jest zdolna do wszystkiego, co udowadnia, jak bardzo dba ona o swoich najbliższych, a to przecież wcześniej uznaliśmy za właśnie jedną z cech prawdziwego mężczyzny. Jest ona zdolna do poświęceń, do których niewielu byłoby w stanie się posunąć. Niewielu, ale również dlatego, że większość osób nie zostaje postawionych w tak trudnej sytuacji jak ona.
W tym miejscu przychodzi mi na myśl jednak jeszcze jedna kobieca postać, która postanowiła poświęcić się dla dobra innych. Katniss Everdeen, bo o niej mowa, to bohaterka powieści Igrzyska Śmierci, która doczekała się ekranizacji o tym samym tytule.
Katniss jest opiekuńcza jak Fiona, waleczna jak Mildred, ale co najważniejsze, potrafi zachować zimną krew w sytuacjach, które przerastają większość postaci wokół niej. Wiele z tych osób kreowało się na prawdziwych mężczyzn, ale gdy nadeszła chwila próby, to Katniss miała siły i motywację, aby dalej prowadzić walkę. Dodatkowo to właśnie ona postanowiła postawić się totalitarnemu rządowi, którego wszyscy inni, zarówno kobiety, jak i mężczyźni, bali się.
Czy więc o tym, kto jest, a kto nie jest prawdziwym mężczyzną, może powiedzieć nam płeć? Absolutnie nie. Co sprawia, że samo to wyrażenie prawdziwy mężczyzna, które podejrzewam, że wypowiedziałem już za wiele razy, jest mocno przestarzałe. A wiecie, kto jest jeszcze mocno przestarzały? Walt Kowalski, bohater filmu Clint'a Eastwooda pod tytułem Gran Torino.
Walt to mieszkaniec jednego z typowych amerykańskich osiedli. Mimo że mieszka w Stanach, szybko daje po sobie poznać, że nie wyzbył się w 100% polskich korzeni. Jest zrzędliwy, arogancki, ale przede wszystkim jest typowym przedstawicielem stereotypu, o którym opowiadam.
Jego postać gra reżyser filmu, Clint Eastwood, który ma 1,93 m, więc wiemy, że to pierwsze, najważniejsze wymaganie spełnia. Do tego jest właścicielem wspaniałego kultowego auta, które to jest owocem zazdrości wszystkich w okolicy. Potrafi się bronić i dba o swoje osiedle. Co prawda dba o nie na swój dość nietypowy sposób, ale jednak. Niestety bycie tym typowym samcem alfa sprawia, że zaniedbuje swoją rodzinę, nie ma zbyt szerokiego grona przyjaciół i jest tak zwyczajnie samotny. Cały film jest więc jego walką ze swoim pojęciem prawdziwego mężczyzny i ewoluowaniem, które staje się możliwe dopiero gdy poznał ten świat za swoim ogrodzeniem, ten współczesny świat. Prawdziwy mężczyzna to wyrażenie, które dawniej pojawiało się częściej. I bardzo dobrze, bo wreszcie zdaliśmy sobie sprawę, że płeć nie ma żadnego znaczenia, gdy przychodzi nam się zmierzyć z przeciwnościami losu. Bohaterowie, których dzisiaj przytoczyłem, to osoby dobre, pewne siebie i przekładające dobro innych nad swoje, ale również ich przeciwieństwa, bo to, jak kto rozumie pojęcie prawdziwego mężczyzny, zależy tylko od niego. I z tym was zostawiam. Mam nadzieję, że film wam się podobał i do następnego. Cześć!